Never ending story. Wow, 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 wow.
Okej, okej.
Never ending story.
Okej, to tylko fryzura, przestańcie, dobra?
Dawaj, Limahl. Limahl, dziękujemy, że przyjechałeś do Polski.
Okej, jestem Limahlem. Jestem Limahlem.
Ale że co?
No to jest taka odzieżowa improwizacja, że ja z spadochroniarzem jestem.
Tak jak w muzyce taka improwizacja, tak?
Mhm. Mhm.
A.
Tylko wiesz, trochę taka kamizelka przymała. Wiesz.
Okej, rozumiem.
No. Duża improwizacja, bo nawet czaszy z tyłu nie ma, więc jakbym skoczył, to bym, wiesz, zginął na miejscu.
O kurczę. O, to nie rób tego, nie rób tego.
No, no.
Nie.
Nie, spoko, będę tylko się kręcił. Idę kogoś złapać na haczyk. Okej, pokaz pokazem, ale czas otworzyć misy cateringu. Otwieramy misy!
O kurka, o kurka, szybko!
Bonjour, monsieur.
Że co?
Przejdźmy na polski w takim razie.
Okej, oui.
Powiedz, do jakiego dania porównałbyś Anię Starmach z MasterChef Junior?
O, do pangi. Nikt nie wie, skąd się wzięła, a wszyscy się zajadają.
<laughs> Mocne słowa, powiem ci szczerze.
<laughs> No mocne.
Okej, jesteśmy gotowi na ewentualną ripostę?
Nie.
Mateusz Gessler kojarzy mi się z odsmażanym daniem. Nieważne czy młody, czy stary, zawsze z czymś odsmażanym. Odsmażany kotlet drobiowy, indyczy i schabowy. Wszystko jedno, to po prostu ma taki sam smak. <laughs> I tyle. Pierwsze pytanie modowe jest...
Polska krewetka wjechała.
Co? Krewetka? Teraz? Przepraszam.
Okej, robimy wywiad przy krewetce, dobrze? Będę mogła pytać przy krewetce?
Ale jak to przykro?
No tak, ale nie w trakcie połykania.
Jest ze mną Weronika, która przyleciała ze Stanów.
Mhm.
Weronika, powiedz, kogo ostatnio znanego widziałaś?
I've seen, to znaczy zawidziałam ostatnio Sylwestra Stallone, Jean-Claude Van Damme troszeczkę też zawidziałam, Leonardo DiCaprio, Roberto De Niro też widziałam, Danny DeVito, Nick Nolte, Liam Neeson też widziałam go, Meryl Streep też go zobaczyłam.
Mhm. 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 Mhm.
No i to wiesz, dużo było aktorów, ale to był telewizor, nie? Się zmieścili wszyscy w jednym telewizorze moim.
<laughs> Niesamowite. To jest właśnie Ameryka. Wszyscy w telewizorze dla Weroniki Rosati. Tak? To było niesamowite pewnie.
Tak, bo to była TV on demand. Telewizja na żądanie, nie? Zażądała mi się pojawili. Po prostu.
Wiesz co chciałabym przekazać, to że trzeba być oryginalnym i nie wolno głupio...
Dobra, daj jakąś mrożącą krew w żyłach historię z wybiegu.
Aha, no to masz taką historię, słuchaj.
Okej.
Pewnego razu w Mediolanie podczas pokazu, znaczy przed pokazem, okazało się, że buty są moje za małe.
Mhm. Tak. Tak.
Zrobisz coś takiego? No. Nie potrafisz, grubasie. No to ćwicz, no to ćwicz i zrób coś takiego. I...